Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i świat. W pięknej pogodzie z rzeki Pstrągowej Pomorskiej witają Was Piotr Mirecki
i Konrad Wiśniewski.
Konrad jest pasjonatem wędkarstwa, połączył pracę z wędkarstwem, co bardzo mi się podoba i wielu ludzi, z którymi nagrywam programy, podobnie robi, bo wiadomo, że trzeba się w tym odnaleźć i najlepszym sposobem na to, żeby pracować, jest połączyć pasję z wędkarstwem.
Dokładnie.
Prowadzisz i sklep, i pracownię wędkarską, która robi i wędki, i również jakieś sprzedajesz przynęty, plecionki, woblery, różne takie rzeczy, których...
Wszystkie akcesoria, które są niezbędne do tego, żeby się dobrze czuć nad wodą.
Dokładnie. Może tak, <clears throat> zacznijmy od tego. Jesteśmy nad rzeką Pomorską, będziemy próbowali złowić pstrągi. Fajną rzeczą jest to, że będziemy je próbowali złowić na metodę jigową. Jeszcze nigdy tak nie łowiłem. Jeśli chodzi o metodzie, to dużo powie nam dzisiaj Konrad i pokaże techniki, także program mam nadzieję, że będzie ciekawy, szczególnie dla mnie na pewno, ponieważ to jest coś nowego, czego nigdy nie robiłem na programach. Jeśli chodzi o łowienie pstrąga oczywiście. Może od czego zaczniemy? Może zaczniemy od rzeki. Jaki charakter ma rzeka? Czyli czy są jakieś przelewy, zwaliska drzew, czy to jest bardziej odcinek prosty? Jak to wygląda?
Generalnie rzeka, na którą się znajdujemy, to jest, na całym swoim biegu zmienia charakter, bo są miejsca, są odcinki łąkowe, na których będziemy łowić, gdzie oczywiście są różnego rodzaju zwaliska i tak dalej. I są też odcinki leśne, gdzie tych zwałek jest dużo więcej, to jest odcinek trudniejszy technicznie. Zaczniemy sobie od odcinka troszkę łatwiejszego, ale na którym też zdarzają się bardzo duże ryby.
Jeśli chodzi o tą rzekę akurat tutaj, występuje duża populacja pstrąga?
Nie jest może aż tak duża jak na południu, natomiast no, przyrosty są bardzo dobre i można trafić naprawdę ładną rybę.
Czyli tej ryby troszeczkę tutaj jest.
Tak, zgadza się.
I to jest odcinek, to nie jest odcinek no-killowy, tylko odcinek tak zwany kilowy oczywiście.
Nie, jesteśmy na normalnym odcinku ogólnodostępnym dla wędkarzy.
Czyli ciężko złowić rybę.
Tam, gdzie normalnie ciężko jest złowić rybę, tak.
Ujmując krótko. Dokładnie.
Czyli jesteśmy w warunkach Normalnie bojowych, takich zwykłych dla przeciętnego wędkarza, nie?
Jeśli chodzi o dzisiejsze wędkowanie, zacznijmy od wędek.
Nie jesteśmy.
Wędki akurat Ty wykonałeś w swojej pracowni. Może powiesz, jaka gramatura, jeśli chodzi o łowienie na jiga, jak ta wędka ma pracować, co jest charakterystycznego w tej wędce, jaka długość wędek tu jest optymalna?
Generalnie do łowienia na takich rzekach, nad jakimi się znajdujemy, czyli dosyć niewielkich, tak? Od bardzo małych, można powiedzieć, ciurków do takich średnich rzek. Najlepszą długością do łowienia na jigi to będzie od 185 cm do 2,30. To jest takie optymalne. My będziemy łowić wędkami o długości 2,13. Ciężar wyrzutu takiej wędki powinien oscylować mniej więcej od 2 do 11 gram. Przy czym musi to być wędka dosyć szybka i z pełnym ugięciem, bo będziemy łowić na plecionki. To jest bardzo ważne przy łowieniu na jigi, żeby szybko reagować na branie ryb.
Rozumiem. Jeśli chodzi o wędkę, preferujesz krótkie rękojeści i dłuższe rękojeści, jak to wygląda w Twoim wykonaniu?
Znaczy, generalnie staram się optymalizować te rękojeści. Tak? Im ta rękojeść jest krótsza, tym jest wygodniej po prostu operować daną techniką na łowisku. Więc to musi być zoptymalizowane. Staram się, żeby ona nie była dłuższa niż 23 cm.
Rozumiem.
Jest to po prostu wygodne i
W zależności też pod wędkarza, prawda? Komu lepiej łowić daną wędką.
dokładnie. Natomiast jeżeli chodzi o animację samą przynęty w wodzie, lepiej jest jak ona jest krótsza, bo to pomaga później przy łowieniu. Pokażemy to później na
Dobrze. Wielkość kołowrotka.
Od 1,5 tysiąca do 2,5 tysiąca maksymalnie. To też zależy <clears throat> jaka firma, tak? Ale bo każdy ma inna wielkość w tej występuje w tym rozmiarze, tak? Jest inna wielkość. Chodzi o to, żeby ten kołowrotek nie był zbyt duży. 2-2,5 tysiąca to jest taki optymalny.
Rozumiem. Średnica plecionki.
Średnica plecionki, więc używamy plecionek od powiedzmy 0,03 do 0,8, ale te 0,8 to już jest naprawdę w takich warunkach trudnych, gdzie jest naprawdę dużo zwalisk, gdzie jest no, trzeba mieć troszeczkę mocniejszy sprzęt. Tutaj, gdzie będziemy łowić, będziemy używać plecionki 0,6, to w zupełności wystarczy. No, można też dowiązać sobie oczywiście fluorokarbon do tej plecionki, ale nie zawsze jest to konieczne. Tu chodzi o to, żeby przyjemnie łowić ryby, żeby nie było takiej sytuacji, że cały czas wiążemy, tylko żeby po prostu się cieszyć samą techniką.
Teraz bardzo ważne pytanie. Jak zaczęła się Twoja przygoda z wędkarstwem? Co sprawiło, że poświęciłeś się temu do samego końca, można powiedzieć, prawda? Połączyłeś i pracę, i wędkarstwo razem. To też jest ciężkie.
No wiesz co, było to tak, że no, tak jak w większości przypadków, no, pierwszy raz na ryby zabrał mnie mój ojciec. No i od tamtej pory już wsiąkłem. No to było gdzieś jakieś 28 do 30 lat. No tak, miałem wtedy 6 lat, więc to było około 26 lat, 28 lat temu. No i tak już przepadłem, nie? Łowiłem cały czas na dużych rzekach, bo łowiłem na Wiśle, Łowiłem na Zalewie Zegrzyńskim wcześniej. Później zaczęła się przygoda z pstrągami, pierwsze rzeki pstrągowe, no i tak już przepadłem.
A jeśli chodzi o ryby, to tylko łowisz pstrągi, czy jakieś inne?
Nie, nie, no oczywiście sezon wiosenny poświęcam pstrągom, a już od maja normalnie łowię oczywiście okonie, sandacze.
To znaczy, jeśli chodzi o sandacze, to możemy je łowić od czerwca, tylko wy tu macie jeszcze inne miejsca, gdzie możecie łowić te sandacze, prawda?
Tak, no generalnie wody tutaj przymorskie mają, rządzą się na innych zasadach po prostu tutaj to wygląda. Tutaj okres ochronny zaczyna się od 10 kwietnia i trwa do końca maja. Czyli do 10 kwietnia tak naprawdę możemy łowić sandacze cały czas.
Rozumiem. Czyli jest troszeczkę inaczej niż w centralnej Polsce.
Dokładnie.
<clears throat> A jeśli chodzi o przynęty, na które dzisiaj będziemy wędkowali.
Dzisiaj będziemy łowić, szczególnie skupimy się na jednym rodzaju przynęt, która jest no, bardzo skuteczna przy łowieniu pstrągów. Jest to trout worm. Może pokażę tutaj jeden z kolorów.
Oczywiście różne kolory.
Tak, no to wiadomo, natomiast pokażę tutaj może jedną z przynęt.
Taki robaczek podobny do dżdżownicy.
Wygląda to jak pijawka, która no, występuje w tych rzekach i do złudzenia przypomina naturalny pokarm ryb, co jest ważne szczególnie przy łowieniu tych dużych ryb, ponieważ no, te małe, jak wiemy, no one reagują praktycznie na wszystko, ale żeby zwiększyć liczbę tych dużych ryb łowionych, to musimy no, podać coś takiego, co najbardziej przypomina naturalny pokarm. Duży pstrąg jest bardzo ostrożny i nie we wszystko chce uderzyć, natomiast te przynęty selektywnie wyławiają nam te większe ryby.
Rozumiem. Jeśli chodzi o kolory, też są różnego rodzaju te kolory. Wiadomo, dostosowujemy je i do koloru wody, prawda?
Dokładnie.
Do momentu, w jakim się znajdujemy, czy słońce, czy pochmurny dzień i tak dalej, i tak dalej.
Zgadza się. Przy czystej wodzie używamy najczęściej kolorów najbardziej zbliżonych do naturalnego, czyli tak jak ten tutaj czarny, taki ciemny kolor.
Ciemny kolor.
Natomiast jeżeli woda jest trącona, czyli płynie taka kawa z mlekiem, to wtedy używamy kolorów, które są taki flu.
Fluo, taki troszeczkę zielony na grzbiecie.
Tak, dobrze, żeby on był taki mieszany, żeby był ciemny, ale gdzieś tam trochę tego zielonego.
Akcenty tego zielonego, żeby były.
Tak, te akcenty, żeby były. No oczywiście bardzo dobrze się sprawdza też kolor biały, bo pstrąg bardzo dobrze reaguje przede wszystkim na dwa kolory, czyli na czarny i na biały. To są kolory, które bardzo dobrze widzi. I biały też jest w takich zmąconych wodach bardzo skuteczny. No i jeszcze takie kolory mleczne, to też jest w niektórych sytuacjach jest to bardzo, bardzo skuteczne.
I pokazaliśmy przynęty, na które będziemy łowić.
No.
Troszeczkę powiedzieliśmy na temat wędek, na które będziemy łowili, plecionek, kołowrotków. Mam nadzieję, że jakieś pstrągi nam się zameldują, ale przede wszystkim skupimy się dzisiaj na technice prowadzenia tej przynęty i pokazaniu, jak łowić na jigi na takich rzekach, o takim charakterze. To jest bardzo istotne, aby każdy wędkarz w Polsce i nie tylko w Polsce, ale i na świecie wiedział, jak można taką metodą wyciągnąć, skusić rybę do brania. Fajna atmosfera, poznaliśmy się niedawno, ale mam nadzieję, że lepiej się poznamy, bo na rybach, że tak powiem, otwiera się ta relacja jeszcze bardziej i rozwija. Mam nadzieję, że jakieś ryby będą, a najważniejsza jest atmosfera, a przy okazji ryby. O, tak powiem. Jeśli chodzi o główki, jaka gramatura, jak one wyglądają, no i oczywiście też bardzo ważne jest to, żeby ta główka była zrobiona na dobrym haku, prawda?
Tak, no przede wszystkim hak musi być mocny, pomimo tego, że jest dosyć mały, ponieważ będziemy używać główek zbudowanych na hakach numer 4, ale hak ten jest naprawdę bardzo ostry i bardzo mocny. Główek ciężaru, jakiego będziemy używać, to będzie tak, od 2,5 grama, właściwie od 2 gramów do 4. To jest jak gdyby...
Ja widzę, że masz nawet szóstki, prawda?
Tak, oczywiście jest różna gramatura, oczywiście, natomiast no, przy tej głębokości rzeki, ponieważ teraz się trochę borykamy z niskimi stanami wód, ponieważ no, zima była bardzo łagodna, więc będziemy łowić delikatniej.
Różna gramatura jest tych główek.
W głębszych miejscach będziemy używać czwórek, w płytszych miejscach, na jakichś prostkach z mniejszą głębokością będziemy używać główek 2,5, 3 gramy. To będzie taki nasz standard. Oczywiście, <clears throat> tak jak tutaj, no, to troszeczkę szamanizmu, bo główki są pomalowane przeze mnie.
Właśnie, teraz powiedz mi, dlaczego je wszystkie pomalowałeś, znaczy w większości na fioletowy kolor, taką polaryzacją fioleciku, o, tak powiem.
Znaczy, generalnie tych główek używam do łowienia pstrągów i do łowienia okoni. I ten kolor, bo kombinowałem z różnymi kolorami, <laughs> nie? Jak to
Oczywiście, przez swoje doświadczenie wędkarskie chciałeś coś włożyć swojego.
każdy coś poprawić jakoś wynik, no i po wielu próbach udało się znaleźć.
Tak. Też chciałbym powiedzieć, że łowiłeś w Grand Prix Polski, prawda? Spinningowym.
Tak, no startuję w zawodach też. Także jest to kolor, który najbardziej mi się sprawdza. No, zwiększa średnią złowionych ryb. Na Blake Shada. Piękne kolory. Niewielkie, ale cieszy. Wypuszczamy. Wziął nam na wypuszczaną przynętę w okolice zwaliska, które się tutaj przed nami znajduje. Rzut pod drugi brzeg i delikatne podciąganie i odpuszczanie w momencie, kiedy przynęta znajduje się od boku, gdzieś w okolicach pół metra od niego, następuje atak i pewne branie. Próbujemy dalej.
Pierwszy sposób prowadzenia tej przynęty wygląda następująco. Podrzucamy gdzieś w okolice jakiegoś zwaliska i krótkimi podszarpnięciami, powoli zwijając kołowrotkiem linkę, nadajemy jej pracę takiego uciekającego ciernika, co bardzo skutecznie tutaj działa na pstrągi i bardzo dobrze po prostu na to reaguje. Właściwie atak, jeżeli pstrąg jest w łowisku, w wytypowanym przez nas miejscu, jest błyskawiczny i dzięki temu możemy bardzo szybko obławiać swoje miejscówki i skutecznie wyławiać ryby. Z kolei trout worm będzie wyglądał następująco. Pamiętamy o tym, żeby lekko ten ogonek zwisał do dołu. I też robimy podobnie, jeżeli chcemy obławiać miejsca, które się znajdują pod drugim brzegiem. Oczywiście teraz to jest przykładowe miejsce, bo stoimy troszkę za blisko i prawdopodobnie nie uda nam się nic tutaj złowić. Natomiast chodzi tylko o prowadzenie przynęty. Robimy to w ten sam sposób, lekko podszarpując wędką, albo drugim sposobem jest rzucenie po skosie w dół rzeki i odpuszczanie przynęty wraz z nurtem. Robimy dwa krótkie podskoki i odpuszczamy. Oczywiście musi główka być odpowiednio ciężarem dobrana do siły nurtu, żeby nam za szybko nie opadała do dna. I tak sobie prowadzimy to. W momencie, kiedy już się znajdziemy w odpowiednim miejscu, w stanowisku pstrąga i nie mamy, chwilę pogramy tą przynętą w tym miejscu i nie mamy brania, krótkimi skokami ściągamy do siebie i czynność powtarzamy. Do roboty.
Jest mój pierwszy pstrąg.
Jest, dobrze zapięty. Mamy rybkę pierwszą dzisiaj. Spokojnie. Właśnie o to chodzi, nie mam podbieraka. Ale spokojnie damy radę. Delikatnie. Nie jest to duża ryba, ale jest. To go weźmiemy tak. Dynamicznie mi uderzył. Zejdziemy sobie do wody. Chodź, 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 chodź. Nawet nie zrobimy żadnej krzywdy. Na jiga! Chodź, tygrysko. On przez coś uderzony, niestety. Taka rybka. Nieduża, ale cieszy. Fajne uczucie. I o to w tym wszystkim chodzi. Mocno zapięty. Spokojnie, przyjacielu. Dobra. Chodź tu. O, oddaj gumkę. No i pięknie. W dobrej kondycji go wpuścimy. Jest! O to chodzi.
No też jest taka rybka w granicach 30 cm. Musimy spokojnie z nią tutaj popracować, bo jesteśmy w trudnym terenie. Znowu Blake Shad. Główka 3 gramy i taki maluszek. Ok, wypuszczamy.
Jest kolejny pstrąg. O, spokojnie, spokojnie, kolego. Ej, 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 ej. To jest tak bez podbieraka wychodzić na ryby. Branie było piękne. Spokojnie, chodź kolego. Trzymaj rękę. Chodź, chodź, chodź. Ach. Piękne barwy wojenne. W dobrej kondycji rybka. Taki nieduży, ale jest. I teraz do wody. No. O to chodzi.
Taki zarybieniowy maluszek, ale skusił się na pijaweczkę. To jest dobra prognoza na resztę dnia. Puszczamy go.
Teraz ustawiliśmy się tutaj na takiej fajnej zwężce. Drzewo zwalone w wodzie, wypłycenie. Wcześniej obławiałem to dużo dalej, teraz przysunąłem się troszeczkę bliżej, żeby to sobie spokojnie obłowić. Moim zdaniem tu może mieszkać bardzo duża ryba. Oczywiście metodą jigową na tego robaczka Konrada, na którego już złowiłem dwa pstrągi. W tym momencie mamy słoneczko, także drugi dzień naszych zmagań z tą rzeką. Bardzo niski poziom, ta woda cały czas spada. Konrad mówi, że to nie jest zbyt dobrze. No ale coś się dzieje, jakieś ryby już mamy. No i teraz tak naprawdę polujemy na tą wisienkę na torcie, na dużego pstrąga. Mam nadzieję, że taki się też zamelduje. Najważniejsze jest to, że jest miła atmosfera, fajna pogoda. No i ptaszki śpiewają. I można... O, i teraz obławiamy sobie spokojnie i można się wyciszyć. No i Piotrek teraz nagrywa, jak widzimy, za wędkarzem, żeby mu nie przeszkadzać. Pełen profesjonalizm ekipy wędkarskiej z Wędką Wodę. A, już myślałem, że będzie ryba. Dobra, idziemy dalej, Wadziu.
Czas naszego wyjazdu dobiega już końca. My musimy zaraz się pakować i wracać do domu, z tego względu, że jeszcze troszeczkę mamy drogi do przejechania. Zapraszam do oglądania programu Z wędką nad wodę w Polskę i świat, 16:10 każdy czwartek. Nie przegapcie i piszcie, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach programu na adres zwnw@tv-trwam.pl. Wszystkie filmy są dostępne na naszej stronie internetowej telewizji Trwam, także możecie je tam oglądać sobie. Ja przyznam się Państwu, że po kilka razy czasami niektóre odcinki oglądam z tego względu, że wiadomo, tej wiedzy troszeczkę jest, a żeby ją sobie przypomnieć, to najlepiej włączyć program, obejrzeć go jeszcze raz. Także zachęcam i też piszcie, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. No bo to jest program specjalnie zrobiony dla wszystkich wędkarzy w Polsce, ale i również za granicą. Także pozdrawiamy wszystkich rodaków poza granicami Polski. Wracajcie szybko na nasze polskie łowiska. Do zobaczenia już za tydzień, 16:10, nie przegapcie.